Bracia i siostry w Chrystusie Panu, te słowa, które przed chwileczką żeśmy słyszeli z ust naszego Pana i Zbawiciela, mogą siać grozę, przerażenie, mogą bardzo wzbudzać niepokój w sercu. I czasami tak mają być odbierane. Popatrzmy na historię naszej ojczyzny, naszego narodu, także na historię narodu wybranego. Nieposłuszeństwo Bożemu prawu. Odrzucenie Boga sprawiło, że Izrael został rozproszony, ale też i grzechy naszej ojczyzny sprawiły, że przyszła na nią chociażby w ostatnich latach kara drugiej wojny światowej, gdzie wielu ludzi zginęło i wielu było zniszczonych. Dlaczego? Bo nie rozpoznali czasu nawiedzenia, bo nie otworzyli serca na Boże Słowo, bo nie żyli zgodnie z Bożym prawem. O, gdybyś i ty poznało w ten dzień to, co służy pokojowi. To są słowa Chrystusa. Naszym zadaniem jest odkryć to, co służy pokojowi, to, co służy chwale Bożej, ale tak samo to, co służy naszemu ocaleniu. I nasz naród, nasza ojczyzna przygotowuje się do wielkiego aktu intronizacji Jezusa Chrystusa i Zbawiciela, naszego Pana. Jednak chcemy przez tę rekolekcję przygotować się do tego aktu. A dlaczego akurat to, taka forma? I pozwólcie, że teraz kilka słów powiem o tej osobie, która miała łaskę, dar Pana Boga, że jej Jezus przekazał swoje żądanie, prośbę, aby ta intronizacja dokonała się najpierw w naszej ojczyźnie, a potem na całym świecie. Chcemy mówić o służebnicy Bożej Rozalii Celakównie. Urodziła się koło Makowa Podhalańskiego dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset pierwszego roku w rodzinie Joanny i Tomasza Celak. Jako pierwsza z ośmiorga dzieci od najmłodszych lat była wychowywana religijnie i też od najmłodszych lat intuicyjnie czuła, że Maryja chce ją poprowadzić po drogach duchowego królestwa. I to, co miała w sercu jako intuicję, dokonywało się przez jej modlitwę, ale też przez ogromne łaski Boże. Szczególnie wzruszeniem dla niej była pierwsza komunia święta. To właśnie w trakcie przygotowań do tego wielkiego wydarzenia Rozalia doświadczyła swojego pierwszego mistycznego przeżycia. Usłyszała wówczas w swoim sercu głos pełen miłości. Dziecko moje, kochaj mnie, bo moje serce wpierw Ciebie ukochało. Kochaj mnie za cały świat. Ja rozszerzę serce Twoje i napełnię miłością, byś mi pomogła płacić miłością za miłość.
Gdy ma szesnaście lat, ulega bardzo poważnej chorobie. Ponad miesiąc czasu leży wycieńczona fizycznie i ta choroba bardzo mocno ją wykończyła duchowo i psychicznie. I w czasie tej choroby zrozumiała jedną bardzo ważną rzecz, że cierpienie prowadzi do świętości, a to polega na miłości. Przebyte cierpienie fizyczne zahartowało ją na nadchodzące o wiele gorsze cierpienia, te właśnie duchowe. Gdy ma dziewiętnaście lat, Rozalia przechodzi tak zwaną noc duchową. Będzie ona trwała sześć lat. Cierpienia tej nocy, jak pisze, były tysiąc razy gorsze od samej śmierci. Gdy dusza moja doznawała zewsząd udręczenia, wówczas powoli i ja z jej pola widzenia usuwał mi się Bóg. Zanurzyła się w tak wielkich ciemnościach, gdzie rozum ludzki czuje się całkowicie bezradny. Zdawało się, że z każdą godziną staczam się w przepaść piekielną. Szczególnie bolesny dla niej był ostatni rok cierpień, które zostały zakończone w roku tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Podczas jednej z ostatnich wizji miała wizję piekła, które jakby całe się spotęgowało przeciwko niej i uderzyło z całą mocą. W dwudziestym czwartym roku, w sierpniu, Rozalia przenosi się do Krakowa. Jest wewnętrznie pouczona przez Pana Boga, że ma zatrudnić się jako pielęgniarka w szpitalu na Świętego Łazarza na oddziale skórno-wenerycznym. Mówi Jezus: moje dziecko, w szpitalu jest dla ciebie miejsce i mojej woli ci przeznaczone, z mojej woli ci przeznaczone. Usługiwała prostytutkom, które były bardzo już schorowane i umierane, umierały, bo doświadczyły no, tego, co jest skutkiem grzechu, skutkiem cierpienia. I tam dopiero doznaje tego, co jest niesamowicie wielkim złem tego świata. Widzi te prostytutki, które przeklinają Boga, które dokonują rzeczy no, strasznych w jej sercu, bo doświadcza wielkiego udręczenia. Ta, która kocha Chrystusa, widzi tych, którzy Go nienawidzą, którzy Go przeklinają, którzy są zanurzeni w grzechu. I ona, jakby chcąc uciekać od tego, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku wstępuje do zakonu Klarysek w Krakowie. Ale już od początku tam ma wewnętrzne pouczenie, że to nie jest jej miejsce, że to nie jest wola Boża. Jednak tam jest i po dwóch miesiącach zapada w taką chorobę, która się wydaje no, nie do uleczenia, i ta choroba ją zmusza do opuszczenia klasztoru.
I ona potem ponownie zatrudnia się jako pielęgniarka w tym szpitalu, służąc tym, którzy są najbardziej biedni, zdegenerowani duchowo i fizycznie. I tam pod opieką Matki Bożej doznaje jakiegoś mocniejszego zjednoczenia z Panem Bogiem. I przez Maryję dla Jezusa czyni wszystko z miłości ku Maryi, aby sprawić radość Panu Jezusowi i jej samej. Bardzo dużo spędza godzin przed pracą, idzie na mszę świętą, szczególnie w kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa w Krakowie, tam gdzie jezuici wystawili tą bazylikę. Rano jest msza, bardzo pięknie przeżywana przez nią, a po pracy długie adoracje spędza na adoracji Najświętszego Sakramentu. Jej ogień miłości, który doznaje, przepala jej serce, jest zjednoczona z Jezusem i od tej pory chce kochać Jezusa całym sercem. I wtedy do niej Jezus ukazuje się i daje ratunek dla tego świata, który jest upadły moralnie, pełen okrucieństwa, zła. Jezus wskazał Rozalii bramę, którą otworzyć raczył Chrystus miłości jako ostatnią szansę ocalenia. Trzeba wszystko uczynić, by intronizacja była przeprowadzona. Jest to ostatni wysiłek miłości Jezusowej na te ostatnie czasy. Rozalia całym sercem przyjęła tę prawdę i od tego momentu chce, aby Bóg działał w jej sercu przez nią swobodnie. Stała się narzędziem Jego łaski, narzędziem wybranym. Za jej pośrednictwem Jezus Król zaczął królować w jej sercu, ale też chciała, żeby królował w naszym kraju. I to jest wezwanie do naszego narodu. Bóg domaga się od niej, aby Polska uznała Go za swojego króla. Pan Jezus jej mówi: chce być naszym królem, Panem i zarazem Ojcem bardzo kochanym. I w dalszym miejscu dodaje, Pan Jezus w szczególny sposób chce być naszym królem, tego On sobie życzy. Polska musi w sposób wyjątkowy, uroczyście ogłosić Jezusa Chrystusa swoim królem przez intronizację. Intronizacja to nie tylko forma ofiarowania się, ale odrodzenia serc, poddanie się pod słodkie panowanie miłości. W trzydziestym siódmym roku otrzymuje szereg innych wizji, w której Pan Jezus żąda od niej. Jeśli Polska chce ocalić siebie, musi uznać Jezusa swoim królem w całym tego słowa znaczeniu przed akt intronizacji. Ma być dokonany przez cały naród, a w szczególności przez władze państwowe i kościelne, które w imieniu narodu mają wspólnie dokonać w sposób uroczysty tego aktu.
W następstwie za przykładem polskim pójdą inne narody i także one doznają aktu, dokonają aktu intronizacji Jezusa na swego króla. Wszystkie narody, które nie uznają Jezusa swoim królem, zginą. I to są słowa Pana Jezusa. W marcu trzydziestego ósmego roku głos wewnętrzny jej mówi: trzeba ofiary za Polskę, za Polskę, za grzechy świata. Straszne są grzechy narodu polskiego. Bóg chce go ukarać. Ratunek dla Polski jest tylko w moim sercu. Umiera trzynastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Krakowie i gdy po pogrzebie składana jest do grobu, bardzo wiele ludzi przychodzi na jej grób, doznając wielu łask.